Cześć, witajcie, z tej strony Bart, witam was w kolejnym odcinku z Ultimate Team. Już nie muszę trzymać mikrofonu, teraz mam specjalny chwytak do tego i cieszę się z tego bardzo. Tutaj widzimy skład mojego przeciwnika, Alex Games ma Toty, Alvesa i naprawdę dobry skład. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak ciężko, chociaż jest ten znienawidzony przeze mnie Ivan Rakitic. Nagrywam dosłownie przed wyjazdem na 18, więc jestem już w koszuli przygotowany. Mam nadzieję, że ten mecz będzie tutaj zwycięski, ale pierwsza akcja i tutaj kapitalna parada Adriana. Kolejna tutaj sytuacja, Romelu Lukaku przy piłce, podaje do tyłu, do Sobotki, Sobotka kapitalną piłkę do Lukaku, teraz tylko czekam, żeby dobrze podać. Chicharito strzela! Obok bramki, niestety. Chociaż ten strzał był dobry naprawdę. Kolejna akcja, Neymar tutaj, Neymar przy piłce. Wychodzi Adrian, Adrian błąd, ależ błąd tutaj i teraz Andrzej Iniesta. Nie, to jednak Toni Kroos zdobywa bramkę na 1-0 w 29 minucie. Błąd tutaj Adriana zdecydowany i dobitka Kroosa, nic nie miałem do powiedzenia. Tutaj kolejny, ale tym razem błąd mojego przeciwnika, który, powiem szczerze, różnie grał tym składem, nawet sobie nim nawet nie radził, mogę to powiedzieć szczerze. Alves to tylko goni, ale Lukaku sobie daje radę, dośrodkowanie do Kosticza, Kostic w stylu Krzynówka. Mamy 45 minutę, tutaj zobaczmy tą akcję jeszcze, strzał z dystansu i piękna bramka dla mojego zespołu, dla Frai Sobotki. A zdobywcą bramki jest oczywiście Vargas. No ci prawoskrzydłowi naprawdę potrafią zdobywać piękne bramki. Jeżeli zastanawiacie się, dlaczego są takie lagi, lagi po prostu były w meczu, więc nie dziwcie się, że tak właśnie wygląda to nagranie. No i sędzia zakończył pierwszą połowę w tym momencie, dlatego się wstrzymałem, bo nie wiedziałem, czy to już teraz, czy nie. Patrzmy na tą akcję, jaki przypadek, że Mancarti mógł strzelić bramkę, przelewować tutaj chyba DH, tak, to jest DH. No i 90 minuta i ten mecz zakończył się remisem. No powiedzmy sobie szczerze, mogło być lepiej, ale cieszmy się z tego, co jest, czyli z 1-1. To i tak i tak nie jest zły wynik, ale niestety w tym momencie nie zdobywamy mistrzostwa, tylko awansujemy. Szkoda, kolejne monety by się przydały, ale i tak i tak jest dobrze, że awansujemy, bo widzimy, że ta forma była u mnie bardzo średnia. Dzięki Marce Sobotka za grę, Sobotka, Sobotka wiadomo, ale trzeba cię zmienić i myślę, że to będzie nie kto inny jak zawodnik Schalke. Tutaj jeszcze statystyki, 19 meczów, 3 gole, 2 asysty. Zawodnik Schalke i kto to będzie? No jak myślicie? Oczywiście, że Goretzka. Goretzka bardzo dobry zawodnik, mam nadzieję, że u mnie w klubie da radę i pokaże się z jak najlepszej strony. No i mamy kolejnego przeciwnika i tutaj stroje Sampdorii, a ja wybieram stroje Swindon. No i zobaczmy, jaki on ma skład. Z tego co pamiętam, to miał on skład brązowy.
Tak, jest to skład brązowy, 100% zgrania, więc chcę nabić końcy, ale chyba nie odpuści szybko, z tego co pamiętam. Nie odpuścił szybko, długo walczył, ale wiadomo, kto wygrał. Oczywiście zawsze wygrywa Frai, mimo że przegrywa, ale zawsze wygrywa. <laughs> Tutaj ładny stadion Manchester City. Bardzo ładny, ale widzimy, że nie chciał przewijać powtórek, dlatego musiałem powycinać sporo i Chicharito strzał z lewej nogi obok bramki. Kolejna akcja tego meczu. Kostic na lewej stronie znowu dośrodkowuje w pole karne, Romelu Lukaku strzał. No, Handy mu pomaga jak najbardziej. I kolejna akcja, no teraz musi być już bramka. Patrzcie, jak wychodzi pięknie Lukaku. Ale ja postanowiłem rzucić do Lukaku, a tutaj Arnold wychodzi w powietrze w 22 minucie, no i zaskoczył mnie ten rudy człowiek, że potrafi tak kapitalnie strzelać z główki, mimo że przyzwyczajony jestem do tego, że strzela więcej bramek z dystansu, to radzi sobie tutaj kapitalnie z główki i pokonuje brązowego bramkarza w 22 minucie. No i powiedzmy sobie szczerze, myślałem, że ten mecz będę sobie dominować, a tutaj jednak nie, 45 minuta, 1-0 nadal. Ale już później, kiedy Chicharito Hernandez wszedł sobie w pole karne, strzelił kapitalnie, taki techniczny trochę strzał na 2-0. Mój przeciwnik uznał, że to nie ma sensu, nie ma co walczyć i po prostu się poddał poniekąd, po prostu nic nie robił. Rzucił padem czy tam czymś i postanowiłem sobie puszczać kilka ładnych bramek. Bo wiadomo, kolejne monety mogą się przydać, takie rzeczy trzeba wykorzystywać. Jeżeli ktoś nie chce grać, no to jego strata. Także pobawiłem się, podałem piłkę do Adriana, w sumie postanowiłem, czemu by on sobie nie strzelił bramki. I postanowiłem sobie przejść całe boisko Adrianem, na sprynciku, na spokojnie, poczekać, co zrobi. Może przeciwnik wróci, kiedy zobaczy, że bramkarza nie ma, ale nie wrócił. I Adrian zdobył bramkę na 4-0. Bramkarz musi mieć też bramkę u mnie. Adrian się cieszy, wiadomo czemu. Chicharito tutaj podanie, ten strzał w ogóle miał być z piętki, ale nie wyszło i Romelu Lukaku zdobyła normalną bramkę, która też jako tako może być. I ostatnia już tutaj akcja tego meczu postanowiłem, że chcę z przewrotki, ale Chicharito postanowił, że z główki, więc jest z główki. No i ten mecz się zakończył wynikiem 6-0 i kolejne monety na moją korzyść oczywiście idą. Tutaj mamy podsumowanie jeszcze. Trochę tych strzałów oddałem, ale tylko dlatego, żeby się pobawić. Więc wiadomo, to się nie liczy. No 11 strzałów, a on 0 celnych mimo pierwszej połowy, więc nie ma co narzekać. I kolejne 3 punkty w lidze już ósmej. Na moją korzyść Olkowski zastąpi Korba, tak patriotycznie wybrałem Olkowskiego, bo jest szybszy niż Korb. I otwieram złotą paczkę teraz, tą darmową od EA i w sumie wtedy postanowiłem, że nie ma sensu ich nagrywać, bo skoro trafił się jakiś Seaman, który jest słabiutki, no to naprawdę to nie ma sensu. I wszystkie paczki otwierałem na live, zastąpiłem Romelu Lukaku na chwilę Ginczkiem, żeby po prostu dać szansę temu piłkarzowi, podobno jest dobry. No ale zobaczymy. Teraz gram z Polakiem, z Maxem najprawdopodobniej, którego serdecznie pozdrawiam. Ja w strojach Szkocji tym razem występuję na tym boisku. Jak widzicie, zmieniłem logo. No i tutaj mamy jego skład, naprawdę dobry skład, ale zobaczymy, jak nim będzie grać ten może Stary, czy coś pokaże.
No i dobra. Tutaj długie ładowanie, oczywiście FIFA nie rozpieszcza. I mamy pierwszą akcję. Vargas na prawej stronie mija Keriana Gibbsa, dośrodkowanie, strzał, broni kapitalnie bramkarz. Tutaj kolejna moja akcja. Vargas przy piłce na prawej stronie boiska. Vargas dośrodkowanie, no i kolejny strzał już daje bramkę. Taki sam Chicharito Hernandez, mój kapitan, zdobyła bramkę na 1-0. Kapitalny strzał z główki. No nie dziwmy się, on potrafi takie rzeczy wykonać. On dużo bramek strzela dla Frai. No i tym razem też się nie pomylił. Kolejna akcja. Sturridge do Schneiderlin, Schneiderlin. Wydawało mi się, że jest bramka, ale tutaj obok. I łapie piłkę tutaj bramkarz, koniec pierwszej połowy. W ogóle nick ma Darek, a nick ma Max, więc chyba grał ten Max, a Darek po prostu mu udostępnił konto. Tutaj piękne dośrodkowanie i tutaj strzał chyba Armeńczyka obok bramki. Ten mecz był ogólnie taki cios za ciosem, ale wiele nieciekawych sytuacji było i teraz ten strzał był chyba jednym z najciekawszych, bo mojego przeciwnika postanowiłem strzelać, ale tutaj bramkarz kapitalnie się popisał i była to już 90. minuta, więc postanowiłem tego nie wycinać, bo już to jest koniec meczu, mamy 6 punktów w lidze ósmej. Jak na razie nie było aż tak ciężkich meczów, żeby przeżywać je jakoś bardzo niemiło. Jak na razie 1-0 i 6 punktów. Tutaj widzimy statystyki jeszcze tego meczu. No i dobrze, w sumie postanowiłem jakoś zarobić coinsy. I postanowiłem zagrać w pucharze początkujących. Tutaj w ogóle strzał, piękna bramka. Same dwie piękne, najpiękniejsze bramki w tym pucharze. I kolejna tutaj, kolejna najpiękniejsza bramka. Patrzcie, co bramkarz zrobił. No trudno. Tutaj najpiękniejsza parada za to. Tej główki, tutaj jeszcze strzał. No naprawdę facet, tutaj bramkarz kapitalnie to obronił i chciałem to wam pokazać. A ja tymczasem wam bardzo dziękuję za oglądanie, za wygrałem, oczywiście wygrałem, jeszcze paczkę otwarłem i w tej paczce nic nie było, dlatego już wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. No i trzymajcie się. Cześć!